Cześć! Zapraszam Was na kolejne typowanie na kanale M M A Flashback. Dziś typować będziemy galę K S W czterdzieści, która odbędzie się dwudziestego drugiego października w Dublinie. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz śledzenia mnie na Facebooku, a teraz już zapraszam na typowanie walk. Konrad Iwanowski kontra Paul Lawrence i pierwsze co rzuca się w oczy to niewielkie doświadczenie na zawodowstwie obu fighterów. Po głębszej analizie wydaje się jednak, że to Konrad Iwanowski mierzył się z lepszymi rywalami, co w mojej opinii stawia go w roli faworyta tego pojedynku. Łukasz Chlewicki kontra Paul Redmond. Łukasz Chlewicki wraca po drugiej porażce z rzędu z prawdziwym weteranem brytyjskich klatek, jakim niewątpliwie jest Paul Redmond. Mający epizod w największej organizacji M M A na świecie Irlandczyk to zawodnik kompletny, potrafiący zarówno bić się w stójce, jak i poddać swojego rywala. Łukasz Chlewicki to z kolei weteran polskiej sceny M M A, niesamowicie zdeterminowany przed tym pojedynkiem. Moim zdaniem walkę tę wygra Łukasz Chlewicki, wypunktowując swojego rywala. Anzor Ażyjew kontra Anton Racic, anonsowany jako chorwacki killer. Jedyną przewagą Chorwata w tym pojedynku jest doświadczenie, co jak zresztą pokazała walka Ażyjewa z Bakoczewiczem, nie ma większego znaczenia. Uważam, że Racic nie będzie w stanie zagrozić Anzorowi w żadnej płaszczyźnie walki. Młody Czeczen z pewnością będzie dążył do obalenia i poddania swojego przeciwnika, dlatego mój typ to wygrana Anzora Ażyjewa przez poddanie. Michał Fiałka kontra Chris Fields, czyli kolejny pojedynek lokalnego zawodnika z reprezentantem Polski. Irlandczyk w swoich ostatnich pojedynkach walczy mocno w kratkę, ponadto większość swoich pojedynków toczył w kategorii średniej, podczas gdy pojedynek ze sztangą odbędzie się w limicie kategorii półciężkiej. Michał powrócił niedawno do startu wygraną nad solidnym Marcinem Łazarzem i to jego zwycięstwo przez decyzję sędziowską typuje w tym pojedynku. Maciej Jewtuszko kontra Dawid Zawada. Popularny Irokez wraca po dłuższej przerwie do startów, a za rywala dostaje nie byle kogo, bo będącego na fali trzech zwycięstw przed czasem Dawida Zawadę. Zarówno Zawada, jak i Jewtuszko to zawodnicy lubujący się w stójkowych wojnach, jednak posiadający purpurowy pas B J J Irokez potrafi również świetnie kręcić się w parterze. Z drugiej strony Irokez nie radził sobie najlepiej z nacierającym na niego Waso Bakoczewiczem, a także nie był w stanie zrobić krzywdy w parterze Kamilowi Szymuszowskiemu. Polak ma również często problemy z odpowiednim wejściem w pojedynek, jednak mimo to typuje jego zwycięstwo przez nokaut w drugiej lub trzeciej rundzie. Arian Lipski kontra Marianna Mor. Na polskiej gali organizowanej w Irlandii stoczą ze sobą pojedynek dwie Brazylijki. Przyznacie, brzmi to dość abstrakcyjnie, jednak Arian Lipski zaistniała w świadomości polskich kibiców występem na gali K S W trzydzieści dziewięć i zdaje się, na dobre zadomowiła się w tej organizacji. Marianna Mor może okazać się dla niej prawdziwym testem, bowiem jest to zawodniczka z naprawdę bogatym doświadczeniem, mająca na koncie między innymi występ dla kobiecej organizacji Invicta.
Lipski pokazała jednak, że potrafi zarówno widowiskowo znokautować swoją rywalkę, tak jak miało to miejsce w starciu z Sheilą Gaff, jak i wyczarować poddanie z pleców, tak jak w walce z Dianą Belbitą. Zdecydowaną faworytką tego starcia będzie dla mnie pani Lipski, typuję jej zwycięstwo przez nokaut lub poddanie w rundzie drugiej. Michał Materla kontra Paulo Thiago. Paulo Thiago to weteran klatki U F C, który zadebiutował w tej organizacji już w dwa tysiące dziewiątym roku i stoczył w niej trzynaście walk, wygrywając zaledwie pięć z nich. Przez większość kariery walczył w kategorii półśredniej do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, co moim zdaniem może mieć kluczowe znaczenie w walce z Michałem Materlą, którego waga na co dzień potrafiła oscylować w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów. Uważam, że w swojej koronnej płaszczyźnie, czyli parterze, Brazylijczyk nie będzie w stanie zrobić krzywdy Michałowi, który powinien skończyć go przez T K O maksymalnie do końca trzeciej rundy. Norman Parke kontra Mateusz Gamrot. Zdecydowanie najbardziej elektryzujące starcie tej gali. W poprzedniej walce tych panów pojawiło się wiele kontrowersji, dlatego zestawiono natychmiastowy rewanż, który rozegra się na dystansie pięciu rund. I to moim zdaniem może być szansa dla Irlandczyka, który w poprzedniej walce wyglądał zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o kondycję. Jeśli Mateusz znów nastawi się na obalenie swojego rywala, który jedną techniką, odrzutem bioder, był w stanie skontrować wszystkie te próby, to moim zdaniem przegra w tym pojedynku. Nie bez znaczenia mogą być również pewne roszady w klubie Ankos, który opuścił jeden z głównych sparring partnerów Mateusza, Borys Mańkowski. Faworytem tego starcia jest dla mnie Norman Parke, na korzyść którego działa dłuższy dystans pojedynku. Jeśli przez pierwsze dwie rundy Mateusz nie podda lub nie znokautuje Normana, to w mojej opinii Irlandczyk wygra ten pojedynek przez decyzję sędziów. Mariusz Pudzianowski kontra... no właśnie, czarne chmury zawisły nad starciem z Jamesem McSweeneyem, bowiem pojawiły się informacje, jakoby rywal Mariusza miał nabawić się kontuzji. Ponoć do tej walki zgłosił się Jay Silva, znany między innymi z remisu z Piotrkiem Strusem, bycia znokautowany przez Aziza Karaoglu oraz trylogii z Michałem Materlą, jednak nie wydaje mi się, aby K S W było skłonne do zakontraktowania takiej walki. Jeśli dojdzie do pojedynku Mariusza z Jamesem McSweeneyem, to uważam, że walkę tę wygra Mariusz Pudzianowski przez wypunktowanie Jamesa. Jeśli rywal Mariusza zmieni się, nagram z pewnością nowy film z uzupełnieniem tego typowania. Jeśli chodzi o K S W czterdzieści, to by było na tyle. Zapraszam Was do sprawdzenia innych typowań oraz filmów na moim kanale i do zobaczenia w kolejnym typowaniu.